Cześć, z tej strony Ania, oglądacie kanał Lejdi Plotka. Dziś opowiem Wam o osobie, która od dłuższego czasu elektryzuje polskie media. Kiedyś kryminalistka, dziś największa gwiazda Polsatu. Jest to Dagmara Kaźmierska. I chociaż to właśnie jej kryminalna przeszłość powinna wzbudzać największą kontrowersję, to najbardziej wszystkich szokuje jej awans z odcinka na odcinek w Tańcu z Gwiazdami. Z kim siedziała w więzieniu? Czy jej syn Conan przeprosił Iwonę Pawlowicz za niestosowne zachowanie? Dlaczego tak właściwie Dagmara awansowała dalej i czy ma szansę wygrać program? Posłuchajcie. Dagmara Kaźmierska wydała dwie książki, z których możemy dowiedzieć się więcej na temat jej życia, jak i przeszłości kryminalnej. Ona urodziła się 12 kwietnia 1975 roku, więc chwilkę temu skończyła 49 lat. Swojego przyszłego męża poznała już w wieku 19 lat i była to miłość szalona, jak sama ją określiła, ale prawdziwa. I faktycznie było tam dużo szaleństwa. W 2001 roku Paweł zabił gangstera Dariusza L. Szpile. Postawiono mu zarzut morderstwa i dlatego uciekł do Stanów Zjednoczonych. Chwilę później dołączyła do niego Dagmara, która była już wtedy w ciąży. Niestety po kilku latach podobno z tęsknoty stwierdziła, że musi wrócić do Polski. Paweł zaraz po niej też wrócił i został schwytany, ponieważ wystawiono za nim list gończy. Dagmara sama odsiadywała później wyrok, o czym zaraz Wam jeszcze opowiem. Para rozwiodła się po 23 latach małżeństwa, ponieważ jak Dagmara sama wyznała, za dużo się między nimi wydarzyło. Mimo wszystko do dzisiaj uważa, że jest on największą miłością jej życia i pozostaje z nim w dobrych kontaktach ze względu na syna Conana. Tak jak wspomniałam, Dagmara Kaźmierska ma za sobą kryminalną przeszłość. Została skazana prawomocnym wyrokiem na 4 lata więzienia, z czego odsiedziała 14 miesięcy za działanie w zorganizowanej grupie przestępczej, w tym sutenerstwo, stręczycielstwo i zmuszanie młodych kobiet do prostytucji. Ona od roku 2005 do 2009, kiedy właśnie wtedy ją zatrzymali, prowadziła agencję towarzyską Heidi. Miała wabić młode kobiety pracą barmanki, korzystnymi warunkami pracy, ukrywając prawdziwy cel zarobku, dopiero później zdradzając, na czym tak naprawdę polega ta praca. I najlepiej tę sytuację opisał rzecznik prokuratury, mówiąc: w przypadku odmowy świadczenia usług lub chęci odejścia z agencji na kobiety były nakładane przez oskarżoną kary pieniężne, stanowiące z reguły równowartość utraconego przez nią w związku z tym zarobku. Oskarżona i współdziałający z nią w grupie mężczyźni doprowadzili ponadto 7 kobiet do uprawiania prostytucji w wyniku przemocy, groźby lub wykorzystując przymusowe położenie i stosunek zależności wynikający z nałożenia wielokrotnych kar finansowych. Ustalenia śledztwa pozwoliły także na przyjęcie, że Dagmara K. dopuściła się zbrodni polegającej na handlu ludźmi. Oskarżona zażądała bowiem wartości kwoty 5000 euro w zamian za swoją zgodę na zaprzestanie uprawiania prostytucji. Swoją kryminalną historię opowiedziała w dwóch książkach autobiograficznych.
W jednej z nich wyjawiła, że wiedziała, że igra z prawem, że klub, który prowadzi, nie jest w Polsce legalny i że prędzej czy później będzie musiała ponieść za to karę. Tę karę poniosła. Siedziała 14 miesięcy w więzieniu. Do celi trafiła z dziewczyną, która 2 dni wcześniej zamordowała staruszkę takim pałąkiem od poręczy. I wtedy właśnie Dagmara zdała sobie sprawę, co zrobiła ze swoim życiem. Jak sama wyznała, był to dla niej najtrudniejszy czas w życiu. Głównie dlatego, że była już wtedy mamą i nie mogła często widywać swojego syna Conana, przez co bardzo cierpiała. Powiedziała też, że mimo wszystko w więzieniu nosiła futro i szpilki, a inne więźniarki nazywały ją dlatego księżniczką. Jeśli chodzi o jej syna Conana, to on sam wyjawił, że bardzo długo nie wiedział, że jego mama jest w więzieniu. Podobno rodzina bardzo dobrze to ukrywała, na przykład mówiąc, że wyjechała na wakacje. Ale kiedy się dowiedział, przyjął to na klatę i jak sam zdradził. Ja wspominam wszystko dobrze w jasnych barwach. Jeśli chodzi o najpiękniejsze wspomnienie z dzieciństwa, to bardzo się cieszyłem, jak mama wyszła z więzienia, ale może nie jest to takie najszczęśliwsze wspomnienie. To znaczy jest, ale jednak kojarzy się ze złą sytuacją. A tak to miliony pięknych wspomnień. Prawdziwy rozgłos Dagmara zyskała dzięki programowi Królowe Życia, który ukazał się na TTV, dzięki Piotrowi Wąsińskiemu, który jest na przykład odpowiedzialny za taką produkcję jak Pamiętniki z wakacji. On tak bardzo pokochał styl życia Dagmary, że zainspirował się do tego stopnia, by stworzyć taki właśnie program. W 2016 Dagmara pojawia się jako królowa życia, pokazuje właśnie swoje życie, na przykład spotkania ze znajomymi, a widzowie pokochali ją za taki luźny styl bycia, za to, że jest prawdziwa, autentyczna, mówi to, co myśli, właśnie dużo ma takich swoich złotych przemyśleń, ale też za dystans. Potem jej kariera rozwinęła się szybko. Wystąpiła w 2 filmach Patryka Vegi, dostała nawet swój własny program Dagmara szuka męża. Aż teraz przyszedł czas na Taniec z Gwiazdami, 14. edycję w Polsacie i 27. w ogóle. Mówi się, że na początku Dagmara nie była zadowolona z wyboru. Podobno ona chciała jakiegoś nowego tancerza młodego. Sam Hakiel też miał mieć obiekcje, ponieważ bał się, że przez kontuzję nóg Dagmary ona nie będzie mogła wkładać dużo wysiłku w treningi i szybko odpadną, a on chciał wielkiego powrotu. Jednak po wejściu na salę ta relacja zupełnie się zmieniła, no i stworzyli bardzo udaną parę. Ich duet jest tak samo udany jak i kontrowersyjny. Z najgorszymi notami w historii awansowali do ćwierćfinału programu. Ludzie się zaczęli gorączkować, bulwersować, wybuczeli ich nieraz na widowni. Węższą ustawkę, szczególnie że w ostatnim odcinku Dagmara zdobyła historyczne 7. I dlatego też właśnie telewizja Polsat wydała oświadczenie, że punktacja jurorów jest tak samo ważna jak głosy widzów. Zakładając, że w programie zostały 4 pary i te pary dostają duże punkty jurorskie w zależności od tego, ile dostały punktów w programie. Czyli jeżeli ktoś zdobył najwięcej punktów, to dostaje adekwatnie 4 punkty, ten, co był na ostatnim miejscu, dostaje 1 punkt, czyli najmniej. I taka sama sytuacja ma miejsce z punktami od widzów, czyli te osoby, które dostały najwięcej punktów, dostają również 4 punkty, a te, które najmniej 1. Te punkty są sumowane i ta para, która ma punktów najmniej, odpada. Jednak w sytuacji, kiedy to ostatnia para ma równą ilość punktów, wtedy też w ogóle decydują głosy widzów. W kuluarach mówi się, że Dagmara ma niesamowity fanbase i zazwyczaj to właśnie na nią głosuje najwięcej osób. Po piętach ma jej deptać lub czasami o włos wyprzedzać Roxy Węgiel. No ale właśnie dlatego, że tak dużo fanów głosuje na Dagmarę, mówi się, że ona może nawet wygrać cały program. Kolejną kontrowersję wywołała nie tylko Dagmara, ale też jej syn Conan. W jednym z odcinków Iwona Pawlowicz zdecydowała się skrytykować Dagmarę, mówiąc: ja bym Ci chciała przypomnieć, że ten program się nazywa Taniec z Gwiazdami, a nie chodzenie z gwiazdami, nie człapanie z gwiazdami. Chociaż jestem lekko rozczarowana, bo myślałam, że jeśli marsz oparty jest na chodzeniu, to tak jak Ty tu wyjdziesz, po prostu rozwalisz parkiet. Ale i tak uwaga, to jest Twój najlepszy taniec człapaniec. I wtedy do akcji wkroczył Conan. Wszedł na scenę i powiedział: Pani Iwonka by z takimi nogami nawet kroku nie zrobiła. Piękny taniec. On oczywiście chciał bronić swoją mamę, ale złamał zasady programu. Dlatego produkcja wezwała na dywanik Dagmarę i poprosiła, żeby interweniowała w sprawie Conana. Oni sami również mieli pomysł na to, jak go odwieść od takich akcji i zamiast na dole przy parkiecie usadzili go na balkonie. Chyba jednak słowa Dagmary dotarły do niego, bo on w ostatnim odcinku podszedł do Iwony Pawlowicz, przeprosił ją, wręczył kwiaty. Ona wyglądała na zaskoczoną, ale bardzo ucieszoną, przytuliła go i wyglądało na to, że przyjęła jego przeprosiny. Po awansie do ćwierćfinału Dagmarę bronił również Marcin Hakiel, jej taneczny partner, który powiedział, że to jest program rozrywkowo-taneczny, a oni są częścią tej rozrywki. Zresztą tych samych słów użyła Dagmara, broniąc się sama. Hakiel powiedział, że on widzi te postępy, które robi Dagmara i może w ich tańcach no nie ma aż tak dużo techniki, jak można by oczekiwać, ale u nich każdy taniec jest taką aktorską historią i zdecydowanie Dagmara tą ogrywką aktorską wygrywa i robi to bardzo dobrze. Mnie bardziej niż jej udział w Tańcu z Gwiazdami szokuje jej kryminalna przeszłość i bardzo często czytam w internecie takie właśnie komentarze, że z jednej strony powinno się ludziom wybaczać, dawać drugą szansę, Ale co innego, jeśli ktoś ukradł coś na przykład i wyraził skruchę i się zmienił, a co innego, jeśli został skazany prawomocnym wyrokiem za sutenerstwo i stręczycielstwo. To są bardzo poważne zarzuty i wiele osób twierdzi, że z takich osób po prostu nie powinno się robić gwiazd, wzorów do naśladowania. Tym bardziej, że słuchajcie, ostatnio z Dagmarą też wypłynął jeszcze jeden skandal. Ktoś w internecie zwrócił jej uwagę, że sprzedaje podróbki, a ona zamiast wziąć to na klatę powiedziała, że ona nie jest w stanie weryfikować wszystkiego, co sprzedaje. A jednak uważam, że odpowiedzialność za swój sklep powinna wziąć. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o przeszłości Dagmary i jej udziale w Tańcu z Gwiazdami. Ode mnie na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję, że ze mną jesteście. Do zobaczenia w sobotę.